Bungie.
Akcja.
Okej.
Siema, Jar.
Filmik z dedykacją dla Jara. Materiał cały od niego. Derby dla widza.
Będziemy trochę komentować, nie będziemy się oszukiwać.
Będziemy komentować i po prostu wiedźmy w to.
Bo nie wiedzieliśmy, jak to przesłać, to będziemy komentować. Bo nie wiadomo, jak to się robi.
Wiedźmy w to.
Dobra muza.
O wow.
Yeah, yeah.
Show me. Show me some.
Show me.
Show me.
Show me. Show me.
O, pięknie.
Wow.
Show me some.
Petarda.
O.
Ajeny, ajeny.
Lekko. Żeby nas więcej było słychać, bo ta muza też jest dobra, ale...
Okej. Okay. O, magiczny rzut, kurwa.
Ładne przejęcie. Ładne przejęcie. O! Ładne przejęcie.
Pięknie, brawo Rafinha.
I?
I petarda.
Wiktor?
Strzelaj.
O, joje.
Aj, Wiktor pieprzony Barbo.
O, wow. O, wow. O, już 4-3. O. No podanie na chuja.
Sekundę.
Lamin.
No. Lamień, dobra.
Lamin ciekawie to... No jak debil.
Oh my god.
Jak debil.
My god. Ale wyszło, dobra.
Rozegrał to jak debil.
<laughs> O, weź, zobacz, jak się wpieprzy w tą barierę. Weź to, cofnij chwilkę.
Pokaż.
O, jeszcze troszkę.
Tutaj.
O, jest git, jest git, jest git. O, patrz tam w prawym dolnym rogu, jak się wpieprza.
Pokaż mi to. Pokaż.
Patrz. Po prostu on biegnie, się nie zatrzymuje, po prostu się wpieprzy.
<laughs> Po prostu. Kluivert. Widzę, że ja to ikon... A.
O, dobra.
I tu już nawet nas słychać tam w tle.
I petarda. Aj, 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 jeny, aj, jeny.
O.
Aj, jeny.
Rafinha?
O, petarda. Aj, jeny. Show me. Show me.
Pedri?
Okej, ładnie wyś.
Okej. Tu fajnie.
A zobacz w prawym górnym rogu, jak ja o nas zadbał. Derby dla widza.
Tak, tak, właśnie widzę. Lamin? Ciekawe, czy to wykorzysta.
Lamin, petarda, petarda.
O.
O kurde.
O. <laughs> O.
O ludzie, o ludzie.
O. <laughs> Ludzie, co?
O ludzie.
A ta... O. No nie, no.
O, ścinka?
Poczekaj, ale to... No poczekaj, no.
Epicka ścinka.
Czekaj, bo...
Dobra, Jaro nas nie dba.
Jaro nas nie, bo no... Wyrobił nas jak w Lukę Modricia nas.
I co? No zrobił nas bambuko. Dobra, weź zacznij poprzedni link.
Zrobił nas jak...
No bo zrobił...
Poczekaj, bo Jaro nas zrobił jak... W ogóle wbijajcie do tego chuja.
Jak Luka Modric.
Jak Lukę Modric nas zrobił.
Jak Luka Modric zrobił.
Na telefon na
A, no, no.
Czemu?
Futbol, weź futbol, futbol, tam był taki luźny.
To byliśmy już? Dobra.
Gdzie?
No futbol.
A, dobra, tu będzie okej, tu będzie spoko, no.
Nie, co to No panie futbol.
O, show me. Show me. Okej.
Tu, okej.
No widzę, że u Jara już trzy czerwone.
<laughs> A u niego jedna.
Nie opieprza się chłopak.
Ładnie ciekawe, co z tego wyniknie też.
O.
O, wow.
A jeny!
Jeszcze bramkarzem.
O, fajnie, fajnie go wypuścił.
Wrócę do stówki. O.
O jeny, idzie.
Ale Jarek trochę ścina.
Ja się nie boi.
Uwaga.
Trochę ścinki. Są trochę ścinki, no.
O, co to za podanie z dupy, no.
Ale są trochę ścinki, co?
No są. O, fajne podanie.
O! Jar to zawsze coś takiego fajnego wykombinuje. O, ludziska, Jaro.
Ojej, o, ale ładnie.
Ej, dobra. <laughs>
A fajną muzykę dobrą podoba mi się.
Ja nie mogę.
O, aj!
To jest takie śmieszne.
Dobra, wiecie co, nie ma sensu, kurde, kupować skinu na śmierci, mi się podoba.
Ej, dobra, weź zapauzuj, bo jest tak, takie legendy są.
Mamy te 116 zł. Dobra, to na tyle.
Ja nie.
Dzięki, strzałka.